No siema. Postanowiłem sobie nagrać taki odcinek, bo czemu nie, bo znalazłem taką ciekawą mapę, nie? Nuke z 2016 roku gdzieś. Ta. Ja wcale nie żartuję. W sumie wygląda zupełnie inaczej od dzisiejszego, także zobaczcie sami. Same napisy już wskazują, że on się znajdował w elektrowni jądrowej w Niemczech, a nie w Stanach Zjednoczonych, jak to jest dzisiaj. Już same tam napisy wskazują na to, że tak było. Czekajcie, muszę wam pokazać. Widzicie? Sami widzicie, że to tak wyglądało. Starsi gracze potwierdzą, wiadomo, jak gram od CSGO takiego już z 2017-2018. Więc no raczej ja nie miałem szansy zobaczyć takiego nuke'a. No wszystko powypierdalałem. Stary. No dobra, nieważne. Jak sami widzicie, tak się to nazywało wszystko. Nieźle, co? Achtung jakieś? Tak samo jak na Overpassie, jakiś Starline z Cache'a. No. Kiedyś to było, to były czasy, co? Nostalgia, co? Oraz ta, było coś takiego. Ale nie aż tak długie. Ale łatwo było. Naprawdę jebać przeciwników. Bombsite A był, oczywiście też pod B. Pod bombsite'em A było B. Wszystko było o wiele bardziej puste niż teraz. W sumie też jest trochę puste, ale nie aż tak bardzo. Tutaj były dwa zejścia. No. Mapa niby taka sama, ale jednak nie. O, sorry. Kamera mi się rozstroiła i zmniejszyła ostrość. Sorry, sorry jak coś. Dobra. I nie było w tym starym CS-ie tak, że drzwi jak otworzyliście w ogóle, to zostawały. Po kilku sekundach się zamykało. Po 6-7 sekundach się zamykają same. Czy je zamkniesz sam, samodzielnie, czy nie. Oczywiście tutaj też było. Zamknij mordę. O, zobacz. Tutaj też było podsadzanie się. Nieźle, co? No Jezu. O, to można było strzeliwać. Przejdźmy teraz do rzeczy. Chodźmy do bombsite'u B. Na razie tradycyjnie, tak?
Sami widzicie, że tutaj wszystko inaczej wyglądało. Oświetlenie i w ogóle, tak jak w Source 2 czy tam w CSGO, nie było takie samo. Absolutnie nie. A tutaj zostają, dobra. Także no nieźle. Tu się można było chować. No. To wszystko jak bunkier wyglądało, zobaczcie sami. Co nie? Mega to wyglądało. O, i rzeczywiście zejście, widzicie? Mega efekt, nie?